Cześć, jestem Marek, a tak wygląda mój dzień pracy. W firmie korzystamy z bardzo wygodnego rozwiązania z systemu TIMATE. Karta TIMATE to nie tylko identyfikator. Dzięki niej mogę sprawdzić harmonogram, listę zadań czy pogodę. Całe szczęście dzisiaj zapowiada się całkiem przyjemny dzień. Czas się zbierać. Szybkie sprawdzenie zadań i jedziemy. Żeby rozpocząć swój dzień pracy, nie muszę przechodzić przez bramkę i odbijać karty. Nie ma także żadnych czytników, odcisków palców i kamer. System wie, że dotarłem do firmy. Czas zaczyna być liczony samoczynnie od momentu, kiedy wchodzę do pracy. Cześć, Julia. Nowa. Dobrze, że ma identyfikator. Karta nie wymaga ode mnie ładowania, ponieważ ma wydajną baterię świetlną. Ach, no to zaczynamy. Informacje o czasie pracy, wydajności wykonywanych zadaniach zbierane są do chmury, co pomaga optymalizować procesy w mojej firmie. Dzięki temu nie muszę tracić czasu na raportowanie swoich godzin spędzonych w biurze. Podobnie jak reszta pracowników. O, hej Adam. Chciałbyś wyskoczyć na chwilę. Zostawiasz mi kartę. Wiesz, to chyba nie przejdzie. No tak, Adam też jest nowy, nie wie, że TIMATE zapobiega nadużyciom. System rozumie, gdy ktoś nosi przy sobie dwie karty naraz lub wychodzi gdzieś bez karty. Czas pracy mój, Adama i mojego zespołu rejestrowany jest sprawiedliwie. O, wezwanie od szefa. TIMATE pomaga również w komunikacji, mogę odczytać powiadomienia za pomocą karty. Czas się zbierać. A, no tak, zapomniałem o kasku. Ech, znowu to samo. W takich sytuacjach karta pyta mnie, czy nic mi się nie stało. Jeśli nie odpowiem, pomoc wzywana jest natychmiastowo. Na szczęście pomoc nie będzie tym razem potrzebna. Muszę kupić jakieś buty antypoślizgowe. Szef chciał, żebym sprawdził przed wyjściem jeszcze tego grata, w sensie maszynę. Zobaczmy, co tam się dzieje. TIMATE jest także systemem kontroli dostępu, który daje upoważnienie do konkretnych pomieszczeń. Cześć, Ania. Do zobaczenia. Dostałem listę zadań na kartę. Na szczęście dzisiaj tylko 3. Jedno mniej. Z drugim zadaniem będzie trochę ciężej. Na szczęście wystarczy zbliżyć kartę z telefonem i zaraz będę miał specyfikację tej maszyny. O, chyba już czas do domu. W rzeczy samej czas do domu, bez nadgodzin i nocek w tym tygodniu. Przed powrotem sprawdzę, czy ostatnio nie pracowałem za dużo.
TIMATE to pierwszy system łączący w sobie rejestrację czasu pracy, kontrolę dostępu i bezpieczeństwa, a to wszystko w formie sprytnej karty wyposażonej w technologię Internet of Things. TIMATE. Twoje codzienne wsparcie w pracy.